dwudziestego pierwszego maja dwa tysiące szesnastego roku odbędzie się u nas memoriał Rifa Saitgariewa, to jest dziewiętnasty memoriał Rifa Saitgariewa i chcielibyśmy wszystkich kibiców tutaj, wszystkich Państwa zaprosić na ten memoriał, dlatego że to będzie nowe, to jest nowe wyzwanie dla, dla tego zarządu, dla nowego zarządu, dla nowego klubu i bardzo nam zależy, żeby Państwo tutaj licznie zasiedli na, na trybunach. Co tutaj mogę powiedzieć? No na tą chwilę y, mogę tutaj przedstawić kilku zawodników, którzy będą już występowali w tym memoriale. Y, To jest Martin Vaculik, Patryk Dudek, do tego będzie Denis Gizatulin, y, pan Gafurow i do tego tutaj jeszcze Grzegorz Walasek. Myślę, że czołówka, z czasem będziemy tutaj mówili o kolejnych nazwiskach, ale myślę, że turniej będzie naprawdę, naprawdę w wyśmienitym gronie polskich i zagranicznych żużlowców, dlatego że sylwetka Rifa Saitgariewa, jak wszyscy pamię-, pamiętamy, to był wybitny żużlowiec, serce no i życie oddał za klub z Ostrowa Wielkopolskiego, a więc też chcieliśmy w ten sposób uczcić pamięć jego śmierci.
Dodam, że można już też kupować bilety na te zawody za pośrednictwem strony biletpax kropka p l. E, kosztują dwadzieścia pięć złotych normalny, piętnaście ulgowy i pięćdziesiąt na trybunę główną, przy czym w dniu zawodów w kasach będą droższe o pięć złotych, dlatego zachęcamy do kupowania biletów już wcześniej.
Co tutaj jeszcze chciałem powiedzieć? Naszym takim tutaj gościem specjalnym, który poprowadzi zawody, będzie tutaj znany dziennikarz, myślę, że też lubiany Tomasz Lorek, a więc też serdecznie zapraszamy, kto tutaj, kto ma przyjemność posłuchać encyklopedię żużla, więc zapraszamy też tutaj kibiców, to też będzie nie lada atrakcja. Na pewno będzie dużo atrakcji. Myślę, że będzie fajna, przyzwoita oprawa, no ale tu o szczegółach też już będziemy wkrótce poinformowali kibiców, ale część też zostawimy dla siebie, dlatego że zapraszamy serdecznie na, na nasz ostrowski stadion.
Turniej jest dwa tygodnie po, po naszym i bardziej nas to chyba mobilizuje do, do pracy.
To znaczy powiem szczerze, ja nie, nie, ukry-, nie ukrywam, że to nie jest żadna konkurencja, dlatego ja się cieszę też, że jest czwartego turniej par, dlatego że tak jak my i tak samo One Sport robi to dla ostrowskich kibiców, ze względu na tą nieckę, co tutaj jest.
Dokładnie.
Myślę, że, że tylko się cieszyć i ostrowscy kibice mogą na tym zyskać. My oczywiście zapraszamy licznie i na nasz turniej i oczywiście zapraszamy licznie na turniej, który odbędzie się czwartego czerwca. A więc, a więc uważam, że mamy, tak szczerze mówiąc, tą przewagę, że to jest dwa tygodnie wcześniej i myślę, że ten turniej nasz też będzie, no jestem pewny, że będzie w światowej obsadzie.
Bo już tutaj te nazwiska, które dzisiaj wymieniłem, a więc tutaj już, już świadczą o tym, że, że ten turniej będzie ciekawy, aczkolwiek na pewno duże niespodzianki czekają nas w kolejnych dniach.
W ciągu paru dni.
Po długim weekendzie.
Czy dobierając zawodników do tego y, Państwa turnieju kierowaliście się ewentualnymi zawodnikami, których chcielibyście zakontraktować w przyszłym sezonie?
Yy, powiem szczerze nie, bo ktoś by pomyślał, że tutaj z motyką na słońce, yy, aczkolwiek no, powiem tak, no jak ktoś zobaczy tą szesnastkę, to fajnie by było miło widzieć tych zawodników u nas w przyszłym sezonie. Yy, Niektórych na pewno też, aczkolwiek ta cała szesnastka naprawdę będzie do, dosyć mocna. Yy, Nie, na tą chwilę nie, nie skupiamy się jeszcze na tym, aczkolwiek na to przy, yy, dobrzy zawodnicy przyjeżdżają też do nas na treningi, co trening jest, yy, czy wczoraj tutaj był, yy, był Krzysiu Kasprzak, czy, yy, czy Przemek Pawlicki, czy no naprawdę witają do nas fajni zawodnicy klasowego formatu i, i, i tutaj krajowego też. A więc niedługo takie rozmowy na pewno będą, bo nie ukrywam, no, po tym turnieju już zaczynamy myśleć o kolejnym turnieju, od kolejnych turniejach, bo przecież będzie młodzieżówka, będzie łańcuch herbowy, będzie też, myślę, że jeszcze jeden zrobimy ciekawy turniej, aczkolwiek gdzieś tam kibice już nam wspominają, aby żeby zorganizować jakiś fajny turniej ciekawy. Dlaczego nie? To, ten turniej pokaże nam, gdzie tak faktycznie jesteśmy organizacyjnie i I po tym turnieju naprawdę będziemy tu już wiedzieć, jakie błędy popełniliśmy, gdzie mamy zachować te hierarchie, które tutaj są zachowane. Uważam, że, że na to przyjdzie czas, aczkolwiek już o lidze myślimy i to dość, dość poważnie.
Mhm. Proszę powiedzieć, jakie Państwo otrzymaliście wsparcie ze strony miasta e, i jak to się ma ewentualnie do całego w ogóle budżetu imprezy? Ile musi przyjść osób, żeby impreza była dla Państwa na plus? I od razu zapytam, na co te pieniądze, jeżeli będzie zysk z imprezy, zostaną przeznaczone.
Powiem szczerze, no, dla nas każdy kibic się liczy. Nie ukrywam, że wyłożyliśmy bardzo dużo własnych pieniędzy, aczkolwiek teraz już sponsorzy gdzieś tam się otwierają i naprawdę nam wspomagają. No przede wszystkim bardzo jesteśmy zadowoleni, bo wróciły, że tak powiem, do nas wrócili tutaj sprawdzeni sponsorzy i też, no co tutaj mogę powiedzieć, pan Jan i Andrzej Garcarkowie, no to fajnie, że udało z powrotem ich się do nas tak nakłonić i, i będą naszym tutaj tytularnym sponsorem tego turnieju.
Wiadomo też, że pan Andrzej i Jan Garcakowie to też byli przyjaciele Rifa Saitgariewa, a więc też nam chcą tutaj bardzo, naprawdę już zaczynają bardzo mocno nam pomagać i też dziękujemy im za to. Aczkolwiek wracają też inni. Myślę, że, że pomału tą ciężką pracą, którą wykonujemy i z tego względu, że wcześniej nie chodziliśmy po pieniądze, tylko staraliśmy się wyłożyć, pokazać, że coś zrobiliśmy tutaj. Myślę, że jak to się mówi, jak ktoś daje dobroć, to ta dobroć po pewnym czasie wróci i tak z tego założenia wychodzimy. I uważam, że, że tą ciężką pracą udowodnimy na to, żeby nam zaufali. Powiem tak, nie chciałbym mówić tak konkretnie o pieniądzach, ale budżet, budżet musimy mieć na tego turnieju jest dwieście tysięcy złotych i te pieniądze będziemy mieć, musimy mieć sto pięćdziesiąt tysięcy w kasie i już można powiedzieć, że mamy na wypłaty zawodników. A więc chcemy po prostu zapłacić te pieniądze zawodnikom. No i, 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 i chcemy
Po prostu nie liczymy na gaże zawodników, żeby uzyskać te pieniążki z biletów.
z biletów. Zapraszamy wszystkich, bo dlatego, że jak każdy kibic przyjdzie i tutaj będą pełne trybuny, te pieniążki możemy przeznaczyć raz na szkolenie młodzieży, dwa na organizację już kolejnych turniejów. Wiadomo, liczymy się z tym, że każdą złotówkę chcemy pomnożyć, żeby wystartować w przyszłym sezonie z pieniędzmi na, na ligę. I te pieniądze będziemy musieli mieć w formie pieniądza w kasie, a nie wirtualne, tak jak zawsze tutaj było. I każdy turniej będziemy myśleć, z, y, chcieli zorganizować w ten sposób, aby po prostu te pieniążki pomnożyć. No niestety, ale, ale to jest, y, ten klub ma zacząć zarabiać i myślę, że, że sponsorzy, którzy tutaj też nas zaczną wspierać i kibice, y, wspólnie jakoś dojdziemy do tego konsensusu i że ten klub naprawdę, bo naprawdę klub sportowy może być rentowny. I tego się trzymiemy. I myślę, że, że po tym turnieju będziemy wiedzieli, dlatego inaczej, może też jest u nas to, że Ostrów jest głodny, chłonny tego i głodny tego żużla i, i ten kibic tutaj no, dla nas jest bardzo cenny i też myślę, że, że jest szansa, że odniesiemy tutaj sukces dzięki tym kibicom.
Jeżeli chodzi o wsparcie ze strony miasta?
No, wsparcie merytoryczne jest jak najbardziej bardzo duże. No i tutaj inaczej. Pani prezydent naprawdę tyle, ile mogła, nam pomogła i pomaga, aczkolwiek jeśli chodzi o finanse, to na tą chwilę no niestety nie mogliśmy pozyskać żadnych środków z, z miasta na tą, na organizację tego turnieju. No myślę, że już czasem to się zmieni, dlatego też powiem szczerze, nie ukrywam, że chcieliśmy miastu pokazać, pokazać, że zrobimy to, udowodnimy wszystkim, że jesteśmy w stanie, w stanie to zrobić z własnych sił, własnymi pieniędzmi i też tych sponsorów, którzy nam zaufali. A później, jak przekonają się wszyscy do nas, że warto nam zaufać, to myślę, że będzie tylko lepiej, tylko łatwiej. Na tą chwilę uważam, że wszystko idzie ku dobremu.
I wiadomo, no, to co robimy, to nie jest łatwo. My nie przyszliśmy sobie, och tak, zmienił się zarząd. Wiemy, co się działo wcześniej, wiemy, co było wcześniej. Ten domek z kart cały runął. Praktycznie zrobiła się wielka jeszcze po tym ruina i nie ruina, tylko dziura. No i my musimy w tej dziurze teraz budować fundamenty na tych podwalinach, no i po prostu robimy wszystko nie od zera. Tutaj robiliśmy wszystko od minus dziesięciu punktów i czy nawet więcej. No, myślę, że już jesteśmy na, na plusie i tylko się z tego cieszyć. Każda, czy tam delikatna porażka, czy każdy sukces nas naprawdę bardziej motywuje, a to, co nas nie zabije, to nas tylko może wzmocnić.
Rozmowy na pewno trudne ze sponsorami i, i nowy, nowy, kolejny nowy twór ostrowski, nie są to łatwe rozmowy. Yy, w pewnym tam gronie sponsorów pewnie jesteśmy znani, czy tam rozpoznawalni, ale to tak, tak, tak niewiele znaczy, bo to nie jest tak wy, wydać przez sponsora ciężko zarobione pieniądze nowemu tworowi i dlatego to tak. Ale co możemy zaznaczyć po, po turnieju parę dni, każdy sponsor, który włożył pieniążki, to jest, my mamy wszystko otwarte, wszystko i faktu, wszystko robimy na faktury.
To znaczy jest do wglądu, u nas jest wszystko przejrzyste.
Jest to do wglądu, nie ma problemu, żeby każdy sponsor może sobie przejrzeć tobie, sobie popatrzeć, na co poszły pieniążki, ile zostało, ile zostanie, nie ma problemu.
Dokładnie, u nas to, co robimy, to jest ta przejrzystość finansowa, księgowanie, wszystko, każda złotówka jest widoczna, gdzie, gdzie została rozdysponowana. Sponsor ma wglądy do, wgląd do dokumentów finansowych i myślę, że, że, że każdy u nas nie ma czego, nie mamy czego ukrywać. No, nie, zostaliśmy tak bez niczego, można powiedzieć. Teraz fajnie, kolejny taki nasz fajny sukces, to zakupiliśmy traktor. Traktor jest klubowy, tego nie było. Zakupiliśmy dużo rzeczy, tak samo jak i, i sprzęt, motory, to, to czego nie widać, ale to już jest na przykład klubowe. No, jak to się mówi, prezes może odejść, ale ten klub nie zostanie bez sprzętu. A więc robimy to wszystko dla tego klubu, żeby ten klub miał. A czy my będziemy tu za rok, za dwa lata, czy przyjdą się, znajdą lepsze osoby, które będą miały lepszą wizję, ale na pewno będą miały lepszy start, bo będą miały, miały sprzęt, Będą, będzie zaplecze porządne. Ja myślę, że tutaj jeszcze jak miasto nam bardziej zaufa, to też wspólnie jakoś z tym stadionem podziałamy. No i myślę, że, że tylko, tylko się cieszyć z tego, żeby ten żużel po prostu był na, na no, pełni profesjonalny w Ostrowie, bo tego sobie życzę. Tutaj ma być naprawdę klub bardzo profesjonalny, żeby kibic przychodził z uśmiechnięty na ustach i tak samo odchodził. Najważniejsze, czy to będą porażki, bo to jest sport. Tutaj nie, to jest sport i, i, i tu czy będą porażki, czy, czy będzie łzy, czy będzie, będzie płacz, czy będzie radość po zwycięstwach, ale ten klub ma być cały czas profesjonalny, działać. I tak sobie tego życzymy po prostu.
A jeszcze pod kątem współpracy z miastem, to tu możemy naprawdę pochwalić panią prezydent za zaangażowanie już pod kątem przyszłego sezonu, które naprawdę prze, przechodzi wszelkie oczekiwania. Pani prezydent jest jak najbardziej za, za, za tym, żeby żużel był w Ostrowie.
To tak może trochę wybiegając w przyszłość, bo zapewne panowie mają jakiś plan długofalowy. Na co tu będzie w głównym stopniu nastawienie? Na to, żeby w Ostrowie żużel po prostu był, na szkolenie młodzieży, czy na to, żeby była liga, a jeżeli tak, to ten klub ma się rozwijać pod kątem, tak jak to było kiedyś, awansu do Ekstraligi, czy po prostu przede wszystkim ten klub ma, ma
Mm.
Po, powiem, powiem tak, yy, przede wszystkim szkolenie młodzieży.
funkcjonować?
To jest numer jeden, co sobie postawiliśmy bezwzględnie. I czy my będziemy na tych chłopaków czekali pół roku, rok czy dwa lata, ale będziemy na nich czekali, bo wiem, że tą pracą ciężką ich wszystkich tutaj do nas, że tak powiem, zaprosimy i oni będą chcieli tutaj przynajmniej spróbować usiąść na motocyklu, jak to jest, jak to fajnie jest. Dlatego, że organizacja tego wszystkiego jest dla nas najważniejsza. Druga sprawa to jest liga. Ja nie mogę powiedzieć, żeby żużel był, żeby był. Nie. Będziemy robić wszystko pod kątem, żeby to hulało profesjonalnie. A czy będzie Ekstraliga, czy pierwsza liga, to dla mnie nie ma znaczenia. To ma być naprawdę poukładany klub. Ma by, mają w przyszłości, jak się uda, jeździć przyzwoici żużlowcy, ale czy oni wywalczą, to na pewno ja będę starał się nie... Ja byłem kiedyś też sportowcem, też grałem w piłkę nożną, uprawiałem kilka i ja wiem, że na sportowca nie może być nałożona presja. Jeśli jest presja, to z tego człowieka nic nie ma. Na przykład była presja, nie wiem, gdzieś tam, bo były już nieraz przypadki niejednokrotne, że nazwiska na papierze powinny to wygrywać w cuglach. Wiemy nawet zeszły sezon, jak to było. A się okazało, że nie, nie zawsze te nazwiska wygrywały, aczkolwiek mieli papiery na, na jazdę. Uważam, że tutaj musi być dobrze poukładany, profesjonalny klub, a sukcesy zawsze przyjdą z czasem. Czy to będzie rok, pięć, dziesięć lat? Ja myślę, że jak będzie poukładany klub, to, to przyjdą wcześniej, ale nie możemy sobie narzucać tego, że my za dwa lata już startujemy w Ekstraligę, bo wiemy w Ostrowie, jak to się kończyło prędzej czy później. Nie, tu ma być po prostu dobrze poukładany klub, że sportowiec, czy, czy osoba funkcyjna, czy ktoś, kto z nami będzie współpracował, ma przychodzić do tego klubu uśmiechnięty i się cieszyć z pracy w tym klubie. A co nam pokaże przyszłość, czy my będziemy jeździć w pierwszej, w drugiej czy w Ekstralidze, wiadomo. To już są aspekty sportowe i tu kibic w pewnym momencie też tam powie, a kurczę, może ta Ekstraliga. Okej, jak będą na to finanse, jak najbardziej, bo też będziemy dążyć do, aby jeździć w jak najlepszej klasie rozrywkowej, rozgrywkowej, ale czy to będzie teraz, czy to będzie późno, dla mnie to nie ma znaczenia. To ma być wszystko poukładane. Mają być finanse, ma być budżet zamknięty, ma ten budżet wystarczać.
Fajnie jakby to wszystko im, im przynosiło zyski i do tego będziemy dążyli, bo mamy na to pomysł i uważam, że jeśli my to wdrożymy ten pomysł, chociaż tutaj no będzie trudno, ale wiem, że wdrożymy ten pomysł i ten pomysł, że tak powiem, za, zazębi, no to nic, tylko, tylko po prostu jak ta maszyna ruszy, to już myślę, że, że z czasem to już wszystko będzie funkcjonowało prawidłowo i, i, no i, a z sukcesów sportowych to już będziemy po prostu po prostu już oczekiwali, nie? Tutaj to już taka będzie wykładnia tego, co zrobimy, bo to jest właściwie, jak dobrze przygotujemy, my organizatorzy, czy my tutaj w tym przypadku zarząd, dobrze przygotujemy te fundamenty, to później to wszystko, no, wykładnią jest później sukces sportowy i tak uważam, że tak będzie, ale, ale najpierw to trzeba wszystko zacząć tutaj od dołu, od, od tych piwnic, bo na tą chwilę to to tak doszczętnie to było jak World Trade Center, runęło i koniec i, i po wszystkim i niestety no, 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 wszystko od zera, tak jak wspomniałem wcześniej, od minus nawet dziesięciu punktów zaczynaliśmy, no co zrobić, no takie życie, jak to mówię.
Także jest
A panowie czują to, że w tym momencie ostrowski żużel w środowisku jest jeszcze traktowany przez pryzmat choćby poprzedniego sezonu, czy jednak ten nowy, nazwijmy to nowy twór, nowy klub jest przyjęty jednak jako coś nowego bez tej przeszłości, która była?
nowy, nowy klub w, w historii ostrowskiego żużla to na przełomie ostatnich lat to jest kolejny klub, który powstał i, i, i na pewno kibice patrzą też pod tym kątem i, i dlatego tu musi być proces długo, długofalowy, bo po jednym roku nie możemy nic powiedzieć, nawet po dwóch, nawet po trzech.
Znaczy powiem,
Tu trzeba patrzeć moim zdaniem, albo naszym, naszym pod kątem długofalowym. Atmosfera się pewnie zrobi sama, a opinia idzie bardzo szybko w świat.
powiem, powiem tak jeszcze tutaj, co mogę dodać. Bardzo trudno jest nam tutaj rozmawiać, że tak powiem, bo gdzie z kim nie rozmawiamy, a to wy, wy, wy,
Nawet problem jest nieraz z zawodnikiem na turniej.
dokładnie, to znaczy, gdzie nie rozmawiamy, to zawsze gdzieś tam zostaje ten, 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 to zawirowania, gdzieś tam, gdzieś tam wszyscy nam, gdzie nie, nie, najpierw jak idziemy na rozmowę, to wszyscy nam się pytają, a powiedzcie mi, jak to, jak to, mi, jak to się stało? Najpierw jest rozmowa półgodzinna o starym klubie, a później druga półgodzinna o, o naszym klubie. I to tak praktycznie gdzie nie zajdziemy, to ja już, ja już staram się grzecznie opowiadać, aczkolwiek no, tak de facto no, to nie mam nic z tym wspólnego. My tu wszyscy siedzimy, nie mamy nic z tym wspólnego, nie, nie wiemy, no ale staramy się porozmawiać, wytłumaczyć mniej więcej jak to jest, aczkolwiek już nie chcemy wracać do przeszłości, przeszłości jaka była. Interesuje nas przyszłość. Co tego, tak jak tutaj wspomniałem, Poprzednio będziemy chcieli zaprosić wszystkich członków, może nie członków, może prezesów klubów na Memoriał Rifa Saidgejewa. To jest dla nas bardzo ważne, aby przyjechali, chcemy po prostu poznać, dlatego że tutaj jest dwadzieścia bodajże klubów w Polsce i niestety żużel nie jest dyscypliną sportu typu piłka nożna, gdzie są tysiące klubów, tylko to jest de facto tylko dwadzieścia klubów i jeszcze w tym trzy czy ileś klubów się rodzi, oby się urodziło i, i my nie możemy tutaj się kłócić, gdzieś wyzywać czy coś, tylko my musimy wspólnie pracować dla dobra żużla, bo niestety, ale ten żużel gdzieś tam pomału zanika i ten kibic, a zwłaszcza w Ostrowie, jest już zażenowany. No, w G K S-ie powiedziano nam, że to jest ostatni klub w Ostrowie i jak nam się nie uda, no to tak szczerze mówiąc, no co tutaj, no już nic nie będzie, bo y, za dużo już było, gdzie światło gasło w Ostrowie, y, gdzie, gdzie złapali tutaj pod wpływem alkoholu kogoś tam w Ostrowie, y, gdzie, gdzie po prostu były inne tematy, no w Ostrowie, gdzie mm, wszystko w Ostrowie i mówią, że już mają dosyć tego Ostrowa, w końcu albo się weźmiecie i zrobicie coś porządnego. No, rozmawiamy, rozmawiamy tutaj bardzo mocno. No, pan Adam Giernalczyk nam tutaj też pomaga w, w rozmowach z, z, z strukturami P Z M O T u czy G K S Z-u i, i, i no jest trudno, ciężko. No, chcemy po prostu tych ludzi też, czy tam do siebie jakoś przekonać, no ale wiadomo, to tylko, tylko praca, no, no, inaczej ich nie przekonamy i będziemy starać się do tego, żeby ich przekonać, że jednak w Ostrów to nie jest tak, jak było, że to będzie coś, coś nowego, nowa jakość, no musi być. No. I przede wszystkim no, musimy kibiców też przekonać do siebie, bo to jest najważniejsze. No.
Skoro w, w skali sezonu z biletów są wpływy około miliona złotych, to trzeba się z tym kibicem niestety liczyć, nie? No to nie, nie ma wyjścia, bo to są napra- naprawdę horrendalne pieniądze. Ty, tyle ludzie swoje, swoich ciężko zapracowanych pieniędzy wyłożyli i, i ja im się nie dziwię, że pytają się, co się stało.
Dokładnie.
To jeszcze ostatnia kwestia z mojej strony, skoro takie słowa padły z G K S Z-u.
No dokładnie.
Nie obawiacie się panowie, że gdyby, mam nadzieję, że nie i życzę jak najlepiej, ale gdyby nie wyszło, to że koniec końców panowie będą pamiętani jako ci, którzy ostatecznie żużel w Ostrowie mogli skreślić.
Ja, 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 ja powiem inaczej, ja nie dopuszczam nawet tego, tej myśli, że coś tutaj się nie uda, bo ja przychodząc do tego klubu, to położyłem na szali swoje nazwisko, swoje kontakty.
Oby tak się nie stało oczywiście.
Ja w Ostrowie nie jestem może znany, ale w Polsce jestem dosyć mocno znany i, i wszystkie, wszyscy na mnie patrzą tutaj, przyjaciele, firmy, współ, którymi współpracuję i też kibicują.
I, i ja po prostu, ja nie, mo- nie ma takiej opcji, że, że moje nazwisko tutaj będzie splamszone tym, że tu będą jakieś, wiadomo, ja nie mówię tutaj o sukcesie sportowym, porażce, to, to są normalne rzeczy, to się przegrywa, wygrywa. Ja mówię tu o finansach, tu musi być tu, i tu będzie wszystko dopięte, a, a czy będziemy przegrywać, czy wygrywać, to już jest kwestia sportowa, to tutaj to mówię, to już jest całkiem inny temat. Ja będę odpowiadał za finanse i tutaj za całym zarządem, że to będzie grało. Sport tutaj już będzie menadżer, yy, trener, zawodnicy, to już ja muszę zapewnić im po prostu to, żeby mieli wszystko tak, jak powinno być w każdej innej firmie na czas, żeby mieli wszystko tak, jak powinno grać. I to, to będzie nasze zadanie, a, a reszta to już tutaj należy do, do, do drużyny.